Skończyć z komuną w polskiej piłce. No dzisiaj nie będzie o głupich nagłówkach w gazetach, ale będzie o dziennikarstwie, bo wiecie, jeżeli śledzicie mojego Instagrama, że ja, i Facebooka też zresztą, że ja ostatnio skończyłem studia dziennikarstwa, w końcu jestem magistrem, ale jestem dla was okoniem, a nie magistrem okoniem, chyba że magister okoń od książek też brzmi dobrze, ale właśnie nie literaturoznawstwo, nie filologia polska, tylko dziennikarstwo. Dlaczego? Jakie oceniam dzisiaj i czy wstydzę się tego, że mam zawód wyuczony dziennikarz? W mieście, które można powiedzieć sprzyja dziennikarstwu, bo to Warszawa, stolica. Tutaj zawsze przyjeżdżają do wielkich miast najlepsi dziennikarze z całego kraju, żeby uprawiać ten zawód, bo tu się po prostu dużo dzieje. Tutaj można wykonywać robotę dziennikarską. Ale w ogóle to jest dzisiaj recenzja książki. Do niej przejdę później, ale to ona, ta książka, którą mam tutaj, sprowokowała mnie do właśnie tego wstępu, do tego ujawnienia pewnych faktów z mojego życia i ciekawostek być może dla tych z was, którzy się tym interesują, a jest to temat, który wydaje mi się, że powinien zainteresować każdego, nie tylko tego, kto dziennikarstwo chce uprawiać, ale tak na dobrą sprawę informacjami żyjemy na co dzień. Każdy z nas nimi żyje, więc posłuchajcie, co mam wam do powiedzenia w tej materii. Gazetka niezwykła na razie potrzebna mi nie będzie, ale za to kajet dziennikarski, nieodzowny atrybut każdego dziennikarza, powinien mieć zawsze przy sobie coś do pisania, no i kawka, żeby mieć bystry umysł, nie żeby trzeźwy, bo dziennikarzami to różnie bywa. Dlaczego ja, Okoń, jestem z zawodu już teraz dziennikarzem? Skąd ta decyzja się wzięła? Już jako nastolatek pamiętam, że duży wpływ na mnie wywierała telewizja i w tej telewizji zawsze fascynowały mnie osoby barwne, osoby charakterystyczne, osoby ironiczne, osoby cyniczne. I takimi osobami był chociażby Kuba Wojewódzki, był Wojciech Cejrowski, był chociażby Tomasz Lis. Fascynowały mnie też te historie opowiadane przez dziennikarzy normalnych, terenowych, reportażystów. To stąd się wzięła znowu ta pasja do filmu, bo wiedziałem już wtedy, że film daje możliwość opowiadania wielu historii obrazem, ciekawych historii, poruszających historii i bardziej oddziaływuje jednak na umysły ludzkie, aniżeli słowo pisane. Ja zacząłem od studiów politologicznych, ale na tej politologii stwierdziłem, że ja jednak nie chciałbym być politykiem, ja wolałbym być po tej drugiej stronie barykady, chcąc oczywiście spełnić pewne obowiązkowe praktyki. Zrobiłem je najpierw w Radiu Gra, później poszedłem na staż do telewizji lokalnej. Idąc z zamiarem bycia dziennikarzem, stałem się operatorem kamery i montażystą, bo bardziej zakochałem się w tej pracy za kamerą, a nie przed kamerą. Zanim się znowu pogodziłem z kamerą po drugiej stronie i zaakceptowałem siebie po drugiej stronie, minęło kilka dobrych lat, nagrałem wiele filmów różnych, reklamowych i niereklamowych, komercyjnych i niekomercyjnych, aż w końcu uznałem, że jednak no, nie jestem w stanie wyzbyć się tej pasji do dziennikarstwa. Mam jednak to parcie na szkło i nic nie jest w stanie mnie powstrzymać. Gdybyście mnie spytali, co ja sądzę o stanie dziennikarstwa, czym jest dla mnie dziennikarstwo, na studiach uczono mnie tego, że dziennikarstwo jest zawodem bardzo odpowiedzialnym, ponieważ jego głównym celem powinno być stanie na straży obywateli. Dziennikarze powinni być takie psy szczekające, patrzące na ręce władzy i kiedy widzą, że się coś dzieje źle, no to krzyczą, szczekają i ostrzegają obywateli. I Ich głównym celem powinno być dążenie do prawdy. I nie istnieje coś takiego jak obiektywizm. To, w jakim miejscu postawicie chociażby przecinek, kropkę czy wykrzyknik, już w jakimś stopniu zniekształca ten przekaz i robi się on subiektywny. W momencie, kiedy pojawił się internet, zaczęły dominować media społecznościowe, to było takie tchnienie nadziei, że dziennikarstwo obywatelskie będzie spełniało bardzo istotną rolę, przyczyni się właśnie do wydźwięku wielu spraw społecznych, że rzeczywiście społeczeństwo będzie lepiej wyedukowane, lepiej poinformowane. No i efekty tego po wielu latach widzimy w postaci chociażby fake newsów. Poziom dziennikarstwa obnażyła pandemia koronawirusa bardzo boleśnie. To, w jaki sposób kolportowano informacje, w jaki sposób powielano fake newsy z internetu w telewizjach publicznych, w jaki sposób nakręcano te spirale paniki. Tutaj właśnie na straży tego powinni stać profesjonalni dziennikarze, tego, jakie informacje upubliczniać, jakich informacji nie upubliczniać, bo to one są dzisiaj kartą przetargową, to one decydują o wielu sytuacjach, o wielu konfliktach, o wielu nastrojach społecznych i posiadanie informacji w ręku i to, jak się nią zarządza, jest bardzo dzisiaj istotne i pociąga za sobą niesłychane konsekwencje. Więc to dziennikarstwo niestety bardzo nam się zdeprose-, zde-, zdeprofesjonalizowało i ja uważam, że nie każdy może być dziennikarzem. Mówi się, że dzisiaj każdy, kto ma telefon, już jest dziennikarzem, ale życzyłbym sobie, żebyśmy dążyli jednak do profesjonalizacji i żeby dziennikarze, którzy są profesjonalistami, byli nimi nie tylko ze względu na aparycję, ale też ze względu na to, że potrafią dążyć do prawdy i budują wiarygodność widzów poprzez właśnie informacje, jakie upubliczniają i jaki nadają im kształt. Dziennikarstwo skręciło nam w kierunku infotainmentu i często niestety opinie wypierają fakty. Dochodzi do tego, że każdy z nas jest ze sobą skonfliktowany, bo każdy z nas żyje w innej bańce informacyjnej. Jeden czyta newsy tylko będące po lewej stronie, drugi tylko po prawej. Nikt nie zamierza tego ze sobą wymieszać i zastanowić się nad tym, gdzie jest właśnie prawda, która niby powinna leżeć po środku, ale każdy z nas woli znajdować informacje pod swoje tezy, więc szukamy tak długo, aż znajdziemy to dokładnie, co chcemy usłyszeć. Ciężko jest dzisiaj o wiarygodne źródła w internecie. Nie jestem w stanie znaleźć kogoś, komu bym w stu procentach ufał i wam też tego nie polecam. Mi też nie musicie, nie, nie musicie, nie możecie mi w stu procentach ufać. Powinniście każdą wiedzę weryfikować, sprawdzać ją w wielu źródłach, ale że dzisiaj mamy trend relatywizowania prawdy, którzy się uznają za jedynych właścicieli prawdy, powinniście ich omijać szerokim łukiem. Więc może zamiast prawdy lepiej uciekać w fikcję. I właśnie taką fikcję literacką mam tutaj dzisiaj, o niej wam opowiem, bo w tej fikcji literackiej wbrew pozorom czasami można znaleźć więcej prawdy niż w życiu realnym i w informacjach, które są nam podawane. Czasem mam wrażenie, że tylko po to, żeby nas wszystkich ogłupić, jak to było u Zajdla w Limes Inferior.
A książka, która mnie sprowokowała do tej całej dyskusji, to książka pod tytułem Kulawe konie, która ma tę samą okładkę za granicą. Książka, która jest thrillerem szpiegowskim, który opowiada o właśnie agentach gdzieś zepchniętych na margines przez służby tajne, ponieważ no, dali ciała w niejednej operacji. Najczęściej wystarczyła jedna, żeby ich zepchnąć właśnie do Slough House, który w tłumaczeniu na angielski oznacza po prostu bagno. I są tam przez ich szefa Jacksona Lamba traktowani jak po prostu śmieci. Muszą przyjmować wszystko, co najgorsze na klatę, zajmować się rzeczami totalnie błahymi, bo są uważani za bandę nieprzydatnych nieudaczników. I znoszą to wszystko, bo kochają robotę śledczą. I ja dlaczego odniosłem to do dziennikarstwa? Bo ta książka, Kulawe konie, bardzo mi się skojarzyła z redakcją gazety. To są pracownicy tajnych służb, którzy bardziej wykonują dziennikarską robotę. Grzebią gdzieś w informacjach, przygotowują dossier jakichś znanych lub mniej znanych ludzi, które się może przydać lub się może nie przydać. No i generalnie są to pełnokrwiści, tacy jak my, ludzie, którzy mają swoje problemy, którzy mają swoje kłopoty, nie mają jakichś nadprzyrodzonych cech i nie żyją w sielankowym świecie. Jest to książka z kamerą wśród ludzi. Tu bohaterowie po prostu ze sobą rozmawiają. Autor nie przesycił tej książki opisami, nie wprowadza nas nie wiadomo jak długo w akcję, tylko po prostu ostrym, ironicznym, cynicznym językiem bohaterowie wymieniają ze sobą zdania, najczęściej uwagi jakieś, przytyki w swoją stronę. Szczególnie Jackson Lamb nie cedzi w słowach tego, jak bardzo jest zgorzkniały, jak bardzo gardzi agentami, którzy dla niego pracują, ale do chwili, bo zrobiłby dla nich wszystko, bo sprawa się toczy o wysoką stawkę. Oprócz tej roboty takiej, która się toczy tu i teraz, nasi bohaterowie, w zasadzie jeden główny bohater, River, który czuje, że musi odkupić jakoś te winy w końcu, bo miał zapobiec pewnej akcji w metrze, w którym podejrzanym miał być gość w niebieskiej koszuli i w białym t-shircie. Ale wyszło na odwrót, chyba że on był w niebieskim t-shircie i w białej koszuli. Ta operacja zakończyła się fiaskiem, stąd też River na szczęście miał dziadka z plecami, który jest jego tak zwanym dupochronem. Jest to człowiek legenda i dlatego też Slough House wie, że jego dni kiedyś się w końcu skończą, więc musi po prostu zacisnąć zęby i działać. A kiedy się może wykazać? Właśnie w sprawie, która się zbliżyła, ponieważ porwano pewnego chłopaka, założono mu po prostu worek na głowę, ktoś mu grozi, że odetnie mu głowę maczetą, no i oprócz tego, że nasz Slough House od brudnej roboty nie jest niby w sprawę bezpośrednio zaangażowany, bo nie jest do tego uprawomocniony, bo tutaj przy Królowej działają służby bezpieczeństwa, które są prestiżowe, które działają jawnie, ale Jackson Lamb się nie podda i on nie powie ostatniego słowa, bo pozostaje do końca zagadką. My wiemy, że jest ironiczny, cyniczny, wiemy, co mówi, ale nie wiemy, co myśli. Autor celowo nie chciał wejść w jego umysł, żeby pozostał dla nas do samego końca zagadką, zagadką, która nie rozwiąże się w tym tomie, ponieważ tomów będzie więcej o równie ciekawych nazwach, takich jak Martwe lwy i Prawdziwe tygrysy. O, znalazłem też nawet jeden ciekawy fragment, widzieliście go na moim Instagramie, który brzmiał: gdy piękna kobieta robi coś głupiego, gówno wpada w wentylator. Możecie sobie wyobrazić, co ono wtedy robi, szczególnie jak teraz są wakacje i macie teraz wentylator przed twarzą, jak oglądacie ten film, to wyobraźcie sobie, jakby rzeczywiście wypadło, co by się stało z waszym domem, z wami i ogólnie z wszystkim. No, taka dygresja. Ale właśnie ten fragment dochodzi do tego, jak ostry humor jest w tej książce. Jest świetną, sensacyjną rozrywką właśnie dzięki temu, że bohaterowie są ostrzy jak brzytwa, mają cięty humor, są ironiczni, bardzo dużo dialogów i mało opisów i oprócz tego jest jakaś tam szpiegowska zagadka czy sprawa do rozwiązania. Tak przyjemnie czyta się tę książkę, że nie trzeba być fanem thrillerów szpiegowskich, żeby po prostu polubić tę historię. I ja się kompletnie nie dziwię, że ma powstać serial, Apple T V już kupiło prawa do tego i Gary'ego Oldmana chcą właśnie w roli obsadzić Jacksona Lamba i uważam, że w tej roli się wykaże wyśmienicie i że ta książka generalnie jest bardzo dobrym scenariuszem do serialu i szczerze mówiąc nie mogę się doczekać i na pewno obejrzę. Tutaj też wybrzmiewają ciekawe fakty dotyczące społeczeństwa Wielkiej Brytanii, tego podejścia służb bezpieczeństwa, tego jak my obywatele nie wiemy tak na dobrą sprawę, a ktoś właśnie w tym momencie broni naszych tyłków, żeby jakiś terrorysta czy zamachowiec został udaremniony. Padają też ciekawe właśnie słowa o tym, jak trzeba się w pewnych sytuacjach zachować i jak niestety też trzeba tuszować prawdę, bo czasami kariery kończą się w momencie, w którym ujawniamy swoje własne poglądy. Ja właśnie dobrze pamiętam i tęsknię mi do tych czasów, właśnie do tych filmów, Wszyscy ludzie prezydenta, gdzie dwóch dziennikarzy dochodziło do prawdy, mieli swoje tajne źródła. Nawet film Spotlight, który mówił o rozpracowywaniu jakiejś też ciężkiej, trudnej zagadki. Niestety przykro mi to stwierdzić, dlatego mówię o tym na końcu może, że dziennikarze w rankingu uznania społecznego są zawodem stojącym między politykami i gdzieś w okolicach policjantów, więc generalnie jeśli chodzi o zaufanie społeczne do zawodu dziennikarza, jest bardzo źle, ale jest nadzieja w internecie, jest nadzieja w komentatorach internetowych. O, może takich też znacie, to polećcie mi, kogo słuchacie w internecie, kogo uważacie za wiarygodne źródło i do jakich źródeł sięgacie. Tego jestem bardzo ciekaw. Wpadajcie na mojego Instagrama i będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, bo będzie więcej filmów. Będzie recenzja niedługo komiksu Lema, będzie jedna fajna też książka, która skłoni mnie do autorefleksji o tym, czy jestem antyspołeczny, bo czuję się trochę tutaj niekomfortowo, będąc w środku miasta. O tym wam też opowiem za jakiś czas. I dajcie znać, co myślicie o takiej formie recenzji, w których książka staje się pretekstem do pewnej pogadanki. Czy wam to odpowiada, czy wolicie, żebym w cztery minuty po prostu powiedział, czy warto, czy nie. Ale jeżeli chcecie takie informacje usłyszeć, to, to warto. Trzymajcie się, cześć z książkowym pozdrowieniem.